Dzień dobry, dzień dobry, witam was moi kochani niezwykle gorąco, jak i serdecznie w kolejnym odcinku z Pogromców Mitów w G T A San Andreas. Ja jestem Hubson i chyba to się dzieje. W sensie jadę na wycieczkę w sobotę do Kalisza. Nie no, żartuję. Ostatnio wypuszczony raport Take-Two potwierdza, że szóstka prawdopodobnie serio zadebiutuje już jesienią tego roku, nie dwa tysiące dwudziestego szóstego. I oczywiście nie mówię wam tego dlatego, żeby wam tu między oczy szczelić jakimś super newsem, ponieważ ta informacja już jakiś czas temu się pojawiła w internetach, ale mówię wam o tym dlatego, że no nie wiem co o tym myśleć. No bo de facto jeżeli G T A sześć wychodzi już jesienią, no to jest to za całkiem niedługo, a my o szóstce wiemy tyle, co nasi politycy o zarządzaniu państwem mniej więcej. Do tego, jeżeli chodzi o drugi trailer, no to też nie wiemy co i jak. Jedyne co mamy to jakieś tam teorie księżycowe amerykańskich youtuberów, które oczywiście się nie sprawdziły. Wow, kto by się spodziewał. No i do tego oczywiście jeszcze nie zabrakło pana Straussa Zelnika, który znowu wypierdział jakieś pierdolety i tam gdzieś, wiecie, między zdaniami wpletł takie kilka odnośnie daty premiery, że wiesz, że zawsze istnieje ryzyko opóźnienia i uważam, że w momencie, gdy używasz takich słów jak absolutnie, przekreślasz sprawy. Naprawdę, nie ściemniam, jestem największym fanem Straussa Zelnika, jaki istnieje na tej planecie. Mówię wam całkowicie poważnie. W każdym razie, tak już na serio, to dajcie znaka w ogóle, co o tym wszystkim myślicie i czy waszym zdaniem G T A sześć rzeczywiście wyjdzie jesienią dwa tysiące dwudziestego piątego roku, bo ja nie wiem, już jestem tak skołowany tymi wszystkimi informacjami, że ciężko mi cokolwiek powiedzieć. Dobrej zabawy życzę. Zamiast kupić bochen chleba, weź ze zniżką grę w Eneba. Znasz to uczucie, kiedy pograłbyś se w gierkę jakąś fajną, ale każdą grę ze swojej półki ograłeś już sto razy, a twoja płyta z Vice City jest porysowana bardziej niż auto twojej żony po sobotnich zakupach? Ja nie znam. W sumie to jak ty też nie znasz, to nie szkodzi. Ważne jest to, żebyś nie zapomniał wykorzystać dającego dziesięć procent zniżki kodu P L D E A L, jeżeli planujesz sobie na walentynkę pociupać w jakąś gierkę. Promocja trwa od trzynastego do siedemnastego lutego. Przypominam, że linki jak zawsze znajdziecie w opisie. Sprawdź, Hubson, ten mit z miniaturki z ostatniego odcinka z G T A cztery w G T A San Andreas. Ten o autobusach. To był bardzo długi mit, który badaliśmy sobie tam a propos tych autobusów w G T A cztery. Chodziło tam oczywiście o to, czy jak podjedziemy sobie autobusem pod przystanek, to czy pedy nam zaczną do tego autobusu wchodzić, czyli zupełnie tak jak dzieje się w G T A Vice City, czy po prostu będziemy mieli z tym samym do czynienia co w G T A Vice City. No i w G T A cztery się no tak naprawdę okazało, że te pedy to nawet na tych przystankach się zbytnio nie pojawiają, już w ogóle nie wspominając o tym, że miałyby wejść do naszego autobusu, którym sobie pod ten przystanek podjeżdżamy. No ale w G T A San Andreas, ej, zobaczcie, ta babeczka sobie normalnie tutaj elegancko stoi. Może nie stoi idealnie.
Działa? Działa to ja, ale ja, ja, kurczę. Nie, nie, nie działa jednak. Nie no, musi działać. No proszę cię, wejdź. No wejdź do tego pojazdu. Ej, co tu się z tą babą dzieje? O co to jest? Co, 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 co to jest grane? Czemu ona biega dookoła tego autobusu? Ej, i tu mamy kolejnego. Tu mamy jakiegoś gościa chyba, który też chce wsiąść do naszego autobusu. Dziwne to jest. Dziwne, bo animacja się, się załącza, ale finalnie te pedy rezygnują z wejścia do naszego autobusu. Ale to jest historia. Zobaczmy teraz tutaj. Tu mamy znowu jakąś babeczkę na przystanku. I ta też. Ja, ale ja, ja kurczę. Ej, sorry za tę podnietę, ale dla mnie to jest absolutny sztos. No absolutny. A teraz na przykład, jak mamy sobie tego pasażera i podjedziemy sobie pod jakiś przystanek, weźmy sobie, podjedźmy pod tamten przystanek, pod którym byliśmy wcześniej, do, dokładnie tamten, zobaczymy, czy ta babeczka na tym przystanku wysiądzie. Uwaga. Nie, ona jedzie dalej. Może muszę podjechać zgodnie z kierunkiem jazdy, co? Może wtedy wysiądzie? Hops. Nie, nie wysiada. Jedzie dalej, ewidentnie. Może tutaj wysiądzie. Jak widać, ta pani z takim kierowcą to by chciała przez cały świat przejechać. No tak szybko nie wysiądzie. Parę przystanków jeszcze minimum. Oj, czyżbyśmy tu mieli kolejną pasażerkę? Tak coś... Nie, chyba jednak nie. A jednak tak! Kolejna, kolejna, proszę państwa, wsiadła do naszego pojazdu. No to nie. Jak widzimy, zdecydowanie to nie jest przypadek, ale to jakby wielka szkoda, nie? Że w G T A Vice City działa, w G T A San Andreas działa, choć nie dostajemy za to zapłaty, a w takim G T A cztery, czyli w grze, która jest znacznie bardziej rozbudowana, no już tego nie możemy doświadczyć. No to, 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 to jest dziwne. Jadą, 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 nie chcą wysiąść. <laughs> Zobaczcie, nie możemy ich w ogóle też w środku tego pojazdu podejrzeć. A jak my sobie wysiądziemy z tego basu, to one też wysiądą, czy, czy cały czas będą jechać? Jakieś chyba takie trochę nieogarnięte są. Ale tak czy inaczej, to co najważniejsze dla nas, to że sugestia pykła. Mm, sztosik. Co do mitu z pogrzebem, to można sprawdzić, co się stanie, jak będziesz mieć kilka gwiazdek wanted levelu i to policja będzie przypadkowo w nich trafiać. Gdyby ogólnie ktoś nie kojarzył tego mitu z poprzedniego odcinka, tego z pogrzebem, może kogoś nie było, ktoś nie oglądał, no to generalnie tam udało nam się odkryć to, że możemy sobie na ten pogrzeb, na którym będziemy musieli zabić Kane'a, wbić zanim wjedziemy w znacznik i zanim pojawi się cutscenka ze Sweetem. Wtedy o dziwo ballasi no, traktują nas jak powietrze. Możemy sobie tam chodzić, biegać, skakać i de facto ich to w ogóle nic nie interesuje. Co prawda, gdy zaczniemy ich atakować, albo na przykład gdy rozwalimy ich przy pomocy zamontowanej w samochodzie bomby, no to to wszystko się rozpierniczy. Sweet powie, że zaczęliśmy zbyt wcześnie, no i że teraz Kane się nie zjawi, a na tego Kane'a całego musimy zapolować. Na pewno właśnie z ciekawszych rzeczy było to, że mogliśmy sobie tych gości po kolei zabijać poprzez przejeżdżanie ich samochodem, ale warunek był taki, że my w tym samochodzie nie mogliśmy się znajdować.
Więc analogicznie musieliśmy z niego chwilkę wcześniej wyskakiwać. No i to jest przez Sebka dobrze postawione moim zdaniem pytanie, no bo skoro my sami z siebie nie możemy tych ballasów zabijać, no to być może będzie mogła zrobić to policja, która w teorii będzie atakowała nas, no ale my staniemy sobie w taki sposób, że te strzały, które w nas będzie oddawała policja, one będą trafiały w ballasów. Na miejsce dojeżdżamy, więc zapodajmy sobie kielicha. Nie no, żarcik, wanted level. Dlaczego nie mogę sobie wanted levelu zapodać? Ty, co jest grane? Popsuło się czy jak? A jak z samochodu wysiądę i teraz dam wanted level? A, teraz mogę, dobra. Dajmy sobie trzy gwiazdki wantedu i przebiegnijmy się tam na miejsce. Mamy już policjanta jednego, bardzo dobrze, bardzo dobrze. No, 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 dawaj, dawaj. O, strzela. Ej, strzela normalnie, a oni nie reagują. A jakby w ballasów strzelał? No chodź tu, policjancie, szybciej. Chodź, chodź. Ale jajca to są. No to tego się nie spodziewałem. Myślałem, że jak będzie ktoś w ballasów strzelał, to znowu Sweet przyleci i powie: Ły, rozwaliłeś C J całe spotkanie, a tu normalnie oni wszyscy mogą być prawdopodobnie wybici. Patrzcie. No to to jest hit. To to jest świetna ciekawostka, ale jajca. Jak widzicie, wszyscy zostali zabici, więc teraz podjedziemy sobie w znacznik, bo chyba tam Seba pisał, że ja wam finalnie nie pokazałem, co się stanie, jak wszyscy zostaną zabici. Także dawać tych moich patełachów. Ogólnie jak tam wam pokazywałem w tamtym odcinku, to, to, to było tak, że jak sobie tam jakiegoś ballasa zabiłem, to on potem znikał z tej cutscenki, tak mi się przynajmniej kojarzy. Więc zakładam, że raczej tym razem nie powinno być inaczej, niemniej z uwagi na to, że taki komentarz się pojawił, to czemu by sobie tego nie sprawdzić, nie? Zanim przeskoczymy przez mur, jeszcze zobaczmy free moving camem, czy ich nie będzie. No nie ma. <laughs> Wszyscy są zabici, ale jaja. Ile ta gra daje różnych możliwości, to po prostu jest niesamowite. Tylko trzeba pokombinować. A jak czasami ruszycie głową i potem napiszecie, patrzcie, nie żyją, coś w komentarzu takiego, no to nic innego mi się nie nasuwa na usta jak szapoba. Ja pierdzielę, ale ciekawostka fajna. No to mamy ułatwione zadanie i to bardzo. Kozak, naprawdę wow, wow. Nie wiem co powiedzieć, dlatego mówię po prostu wow. Coś mi się nie chce wierzyć z tą szybą u Niko. Zapłać za bilet na moście tak, żeby Niko opuścił szybę, następnie otwórz drzwi i spróbuj ją stłuc, strzelając do niej. Jestem ciekaw, czy posypią się kawałki szyby. Pan Andrzej, jak widać, nie dowierza. Jak kogoś nie było na poprzednim odcinku, to chodzi o to, że ostatnio przekonaliśmy się, że jak Niko otworzy sobie okienko, na przykład wtedy, kiedy przyjeżdża przez bramki płatnicze, o tak jak właśnie w tym momencie widzicie, no to potem jak wjeżdża na myjnię, no to z jakiegoś powodu tej szyby nie zasuwa z powrotem. No i jak patrzę sobie na ten komentarzyk od pana Andrzeja, no to mi się wydaje, że pan Andrzej zakłada, że Niko tę szybę teraz podnosi, z tym, że nie załącza się animacja po prostu. Wiecie, o co chodzi? Znaczy jeszcze animacja jak animacja. Głównie chodzi o to, że chyba w teorii według pana Andrzeja ta szyba się podniosła, z tym, że no, my jej po prostu nie widzimy. Także oddajmy sobie kilka strzałów.
Ale no właśnie. Ja tutaj akurat żadnych wątpliwości od samego początku nie miałem, ale tak, żeby rozwiać wątpliwości pana Andrzeja, to mówię, a wrzucę sobie to do odcinka. Także po prostu jak widzimy, no gra nie do końca pewne sytuacje przewiduje. Bo o ile przewidziała to, że gracz będzie przejeżdżał przez bramki i będzie płacił i dlatego też ta szyba się opuszcza, o tyle nie zostało przemyślane to, że gracz potem będzie mógł sobie pojechać na myjkę i umyć samochód właśnie z otwartą szybą, jak teraz widzicie. Policjant będzie chciał cię aresztować, gdy zobaczy, że robisz bara-bara z prostytutką. Pozwólcie, że tym razem wam wszystko opiszę co i jak, ponieważ łącznie to ja ten mit chyba z godzinę testowałem. Naprawdę, mam prawie godzinną nagrywkę z tego mitu, bo się wydarzyło ogólnie dużo jaj i dużo rzeczy nie udawało mi się cały czas sprawdzić. W ogóle to cały mit na końcu będziemy sobie badać na wersji takiej zwykłej, nieośnieżonej, no bo na początku to oczywiście jeździłem jakieś piętnaście minut po całym G T A San Andreas, autentycznie, w sensie byłem nawet w Las Venturas zobaczyć, o co to chodzi, dlaczego żadna kurtyzana się nie spawnuje, no i nie wiem, coś się zbagowało, coś się zacięło, pojęcia nie mam. Niemniej to, co najważniejsze, to że to zmusiło mnie do przejścia do wersji gry takiej zwykłej, bez Winter Moda. No i tamte kurtyzany zaczęły się dosyć szybko spawnować. No i oczywiście próbowałem jakoś tam doprowadzić do sytuacji, żeby w jakiś zakamarek wjechać, tak żeby jednocześnie można było to bara bara sobie robić, ale jednocześnie, żeby policja miała okazję to zauważyć. Jak się pewnie domyślacie, nie było łatwo takiego miejsca znaleźć. A dodatkowo warto zaznaczyć, że takie miejsce jak już znalazłem, to trzeba było je skorelować z występowaniem policjanta. No a często policjant się nie spawnował tam, gdzie było to idealne miejsce, w którym mógłbym sobie ten mit zbadać. Więc następnie zacząłem siłą ściągać policjantów do różnych zakamarków, gdzie bara bara z prostytutką było po prostu możliwe. No i zauważyłem tutaj pierwszą ciekawą rzecz. Mianowicie kurtyzana nie chciała robić z C J-em bara bara w momencie, kiedy widziała, że widzi to policjant. Widać to w przypadku, kiedy ja tego policjanta zabijam, to nagle od razu magicznie to miejsce dla kurtyzany wydaje się być spoko. I tak samo świetnie widać to na tej próbie, czyli na próbie, gdzie policjant znika za rogiem. To wtedy też kurtyzana jest ok, to miejsce jest w porządku, może być tutaj barabara. To gdzieś tam mnie bardzo zaintrygowało, no bo z jakiegoś powodu ta kurtyzana nie chciała robić barabara z C J-em na oczach policji. No i w końcu po pewnym czasie udało mi się doprowadzić do takiej sytuacji, w której policjant wpadł na auto, w którym siedział C J, w którym siedziała kurtyzana, no i oni robili barabara. I okazało się, że policjant na to zareagował i otrzymaliśmy gwiazdkę Wanted Levelu. I to był totalny sztos. Kolejna rzecz w tym odcinku, która totalnie rozwaliła mi banie. No i do tego ten detal jest przecież świetnie dopracowany, ponieważ fajne jest to, że kurtyzana, mimo że C J tam wjedzie w jakiś fajny zakamarek, to nie chce robić barabara, gdy widzi, że policjant może to zauważyć. Także totalny sztos i z wielką przyjemnością mit możemy sobie, słuchajcie, potwierdzić.
W misjach kuriera możesz przerzucić przez te okrągłe punkty cokolwiek, żeby punkt się zaliczył. W sensie mołotowa, granat, ładunek przylepny. No dobra, to chyba gdzieś tutaj było jakoś, chyba tak mi się coś kojarzy. Zaraz sobie zobaczymy. Ale w każdym razie w G T A San Andreas mamy trzy różne misje kuriera, jak pewnie dobrze część z was pamięta. Mianowicie mamy misje B M X-owe, mamy misje Harley'owe, do których właśnie teraz będziemy sobie jechać i mamy tamte misje jeszcze w Las Venturas. W sensie w każdym głównym mieście mamy misję kurierową, tak to można chyba sobie powiedzieć. No i jak miałbym tutaj strzelać, to i uważam, że to raczej nie zadziała, <laughs> ale uważam też, że z drugiej strony dlaczego miałoby to nie zadziałać? Wiem, to, to takie trochę może to dziwne moje stwierdzenie, które właśnie wam tutaj przedstawiłem, ale serio, no bo przez te obręcze musi coś przelecieć. W teorii powinna być to paczka, o właśnie taka, no ale w praktyce, kto wie, kto wie, może to nie jest jakoś tam specjalnie zabezpieczone i za chwilę okaże się, że taki granat też absolutnie wystarczy. No ale jak widzimy, nie wystarcza. No żeby tutaj nie było, że, że, że wiecie, że się nie przykładam czy coś, żeby nie było takiego zarzutu, to zobaczymy sobie oczywiście wszystkie te misje kurierowe i przykład granata. No i potem zrobimy dokładnie to samo, tylko że no z mołotowem i z bombą przylepną. No bo wiecie, wypadałoby sobie przetestować wszystkie te misje kuriera, no i wypadałoby przetestować sobie też wszystkie te rzeczy, które zostały wymienione w micie, czyli granat, mołotow oraz ładunek przylepny. Ej, to zostałem oszukany. Tu powinny być te misje kuriera Skutermana, a ja tu nie widzę skuterka, który powinien być tu zespawnowany. Co to ma być? O, zgadnijcie, co się stało. Czy szukałem pod złym budynkiem tego skuterka? Nie, nie, wcale, wcale, kurwa. Nikt się nie spodziewał, a już najbardziej ja. Dobra, moi kochani, misja Skutermana w Las Venturas i co? I dupa pewnie, dokładnie tak. Dałem się nabrać. Myślałem, że twórcy to czasami takie pierdoły są i takich rzeczy nie przewidzą, a to widzicie. Przewidzieli i to bardzo dobrze. No i jak teraz widzicie na ekranie, w przypadku misji tych na rowerze B M X w Los Santos, zobaczyłem sobie oczywiście te bomby przylepne i zobaczyłem sobie Mołotowa, no i nic. Tak samo było w przypadku Las Venturas. Tak samo było w przypadku San Fierro, także werdykt jest jasny, mit możemy sobie niestety obalić. Gdy rozpędzisz kombajn, a następnie wyskoczysz z niego, wcześniej kierując go w stronę ludzi, to okaże się, że traci on swoją możliwość mielenia ludzi na flaki. Ty, dobra, dobra, wszystko fajnie, wszystko cacy, ale jak ja mam niby z tego kombajna wyskoczyć? Oj drodzy, on za wolno jedzie, żeby z niego wyskoczyć. Zobaczcie, co się dzieje. Jedziemy sobie kombajnem, rozpędzamy się jak to jest tylko możliwe. Klikam F-a. O, teraz wyskoczyłem. Ale poza tym, no właśnie, zupełnie zapomniałem, że mam trainera. Możemy sobie do tego kombajna w takim razie zainstalować nitro i dzięki temu kombajn oczywiście osiągnie większą prędkość maksymalną. Ej nie, w sumie to nie, nitro chyba nie dawało wyższej prędkości maksymalnej, czy... No, co ja pierdzielę, na pewno dawało większą prędkość maksymalną. Na sto procent.
Normalnie. To znaczy, dobra, moment. W przypadku miast, kiedy auta osiągają mniejsze prędkości, no bo ich prędkości maksymalne są ograniczone, to wtedy nitro daje większą prędkość maksymalną i to teraz widzicie na przykładzie ulicy The Strip w Las Venturas. W przypadku z kolei autostrady, jak to też kiedyś było testowane, te prędkości z nitrem i bez są dokładnie takie same. Natomiast ja próby kombajnowe będę wykonywał w mieście, więc tutaj ta prędkość maksymalna kombajna z nitrem będzie po prostu większa. W ogóle tak jestem sobie troszkę ciekaw, skąd to nitro będzie się wydobywać, jak sobie je za chwilkę włączymy. Ale na początku ustawimy się do grupki pedów. Tam chyba raczej tego nie zbadam, bardziej tutaj. Mam nadzieję, że będzie sporo pedów chodzić. I żeby też nie było żadnych niedomówień, że Hubson na pewno żeś se załatwił jakiegoś oszukanego kombajna. No, na, na pewno. I co jeszcze? Natomiast ja was z nami wolę tego uniknąć. Pokażę wam, że ten kombajn jak najbardziej działa. Widzicie, on mieli ludzi i potem no z tego takiego wysięgnika wylatują flaki tych ludzi. Więc teraz włączymy nitro, które... A, stąd wylatuje, okej. I wysiądziemy sobie. I zobaczymy. No i jak widzimy, faktycznie. Uuu. Znaczy wszystko fajnie, mit będziemy musieli sobie potwierdzić, ale dlaczego tak się dzieje? No bo jak dla mnie to, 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 to totalnie nie ma sensu. Dlaczego nagle to coś, w sensie dokładnie mówiąc to, nie wiem jak to się nazywa, nagle przestaje mielić, jak z tego pojazdu wysiądziemy. To, to, to coś mi się tu nie zgadza. W sensie, no jedyne co mój niezbyt duży objętościowo móżdżek jest w stanie wam powiedzieć, no to to, że wydaje mi się, że nie zostało to zbyt dobrze przemyślane. O, zobaczcie, tutaj też tych ludzi nie zmieliło finalnie. Ostatnią próbę wykonamy sobie na ulicy The Strip, ponieważ tutaj zawsze jest sporo pedów, które oczywiście teraz się nie spawnują, no bo jak żeby inaczej. Ale o, teraz na przykład kombajn był zajebiście mocno rozpędzony i ani tego chłopa, ani tej babeczki, która se w pończoszkach chodzi po ulicy, nie, nie, nie zmielił ten kombajn. Także moi drodzy, wychodzi na to, że mit możemy sobie po prostu potwierdzić. Czasami z tych papierowych boksów, które często są w alejkach w Los Santos, może wypaść broń. Wydaje mi się, że wiem, o co chodzi. Wydaje mi się, że faktycznie jakieś takie właśnie boksy w tych alejkach w Los Santos, w uliczkach bocznych możemy znaleźć. Natomiast no nie będę ukrywał, że będę w dosyć dużym szoku, jeżeli w tych boksach faktycznie znajdziemy jakieś itemki, jakieś na przykład bronie albo coś w tym stylu. No bo o ile w misji Robbing Uncle Sam, no faktycznie myślę, że większość z was wie, że no, no jest to misja, gdzie możemy sobie rozwalając te boksy nabyć jakieś tam bronie. O, tak jak tutaj mamy dwa razy Uzi i raz pistolka na przykład, które możemy sobie podnieść. O tyle mam takie wrażenie, że gdyby takie rzeczy wylatywały z takich boksów w alejkach, To raz, że byłoby to bez sensu, no bo są to raczej boksy ludności cywilnej, prawda, a nie wojskowych, tak jak tutaj w tym przypadku. Plus byłaby to moim zdaniem zbyt łatwa opcja do pozyskiwania broni, a przede wszystkim wydaje mi się, że byłaby to na tyle popularna ciekawostka, że no raczej byśmy o niej wiedzieli. To, co w sobie nienawidzę, a co mam nadzieję, że teraz się potwierdzi, to to, że rzadko mam rację i że faktycznie w tych pudłach będziemy mogli sobie coś ciekawego znaleźć. To, co jest dobre, to to, że jak teraz widzimy, te pudła faktycznie możemy niszczyć, nie? Jak sobie w nie strzelamy, to no one się po prostu rozwalają, lecą z nich takie wióry, jak je już y, doszczętnie zniszczymy. Natomiast rozwaliliśmy sobie już kilka tych pudeł, no i z żadnego pudła nic ciekawego nie wyleciało. Ba, nic ciekawego, no ogólnie nic nie wyleciało, a to zbyt dobrze nie wróży. Dobra, tu mamy kolejne pudła. W ogóle też mamy tutaj jakąś taką drewnianą skrzynkę. Ją też sobie spróbuję rozwalić, może z niej z kolei coś wyleci. O, oczywiście nic, a to... To drewniane coś rozwaliło się, ale też z tego nic nie wyleciało. No to nie, no moi drodzy, tak szczerze, no wątpię w to bardzo, więc chyba sobie pozwolę ten mit już obalić. Albo dobra, żeby nie było, tutaj mamy parę kartonowych boksów, sobie je, też je szybko zniszczymy. I na końcu tej alejki też parę leży. Jeszcze jak montowałem sobie ten mit, to pomyślałem, że wbiję przy okazji do bazy wojskowej, którą napadamy podczas tej misji z Ryderem. Wiecie, pomyślałem sobie, że o, może, no kto wie, może te skrzynki, które sobie w tej misji pozyskiwaliśmy, pojawią się w tej bazie także poza misją. Ale niestety dosyć szybko się rozczarowałem, bo okazało się, że takowe tam się po prostu nie spawnują. Także już tak w pełni podsumowując, to uważam, że ten mit możemy sobie obalić. Dajcie znaka, jeżeli uważacie inaczej i ewentualnie o jakie inne skrzynki jeszcze mogło autorowi tam ewentualnie chodzić. Po rozwaleniu budki telefonicznej, przykładowo autem, na ziemię wypadają żetony telefoniczne. Żetony z budek telefonicznych. No oczywiście, że ma to sens, jak najbardziej, bardzo duży sens ma to. Ale pytanie, czy to, co napisał Mosti, faktycznie w G T A San Andreas jest możliwe do uzyskania? No ja obstawiam, że nie wiem, <laughs> bo, bo naprawdę jakoś tak wydaje mi się, że pewnie gdzieś kiedyś wjechałem sobie w jakąś taką em, budkę telefoniczną, chciałem powiedzieć payphona, chyba się to nazywa payphone po angielsku, nie? Ale jakoś no obstawiam, że totalnie nie przywiązałem uwagi, czy, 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 czy z takiej budki telefonicznej cokolwiek poleciało. No jak na razie widzimy... A dobra, ty myślałem, że rzeczywiście żetony wylatują, a to po prostu wylatują łuski po nabojach z tego shotguna, z którego sobie strzelamy. Ale byłby fejczur. Już się chciałem podniecić, autentycznie. Teraz patrzymy na sytuację z bliska, no ale żadnego efektu, który chcielibyśmy ujrzeć, no niestety nie widzimy. Weźmy sobie może jakąś taką trochę cięższą artylerię, mianowicie jakiś granat wy- wyrzućmy w stronę tych budek.
I co? Coś tam poleciało? Ty, coś tam poleciało z tego, widzieliście? Nie wiem, czy to nie była słuchawka, nie ten, jakoś nie, nie odleciała z tej budki telefonicznej. Przybliżmy się troszkę, znowu. Free moving camem. Rzuć mi granat. I co? Chyba nic, nie? Widzicie coś? Coś tam z tych budek wylatuje, ale to bardziej bym powiedział, że to jest jakiś element, który odpada pod wpływem wybuchu granata. Ale no żetonów tutaj dostrzec, moi drodzy, raczej to chyba się nie da. Też to, co mnie zastanawia, to tutaj jest napisane po rozwaleniu budki telefonicznej, a my tej budki nie możemy rozwalić. Może samochodem damy radę ją jakoś tam przetrącić, ale no ja bym się tego raczej nie spodziewał. Zaraz to czołgiem wjedziemy w ogóle. Jak czołgiem się nie da, to obstawiałbym, że chyba żadnym innym pojazdem też się nie będzie dało. Na początku to jeszcze sobie z działa dupniemy. O, teraz tam dużo elementów poleciało, ale nie były to żetony. Sytuacja z bliska jak wygląda? Gdzie ja w ogóle strzelam, ty? Teraz powinno być lepiej, uwaga. Hops. Nic nie wyleciało, w sensie żadne żetony. No i teraz też nie. No i na końcu sobie jeszcze wjedziemy czołgiem w te budki. Ale tak jak mówię, no obstawiam, że raczej tutaj pozytywnego efektu nie ma co się spodziewać. Zobaczcie, nic, nic tam nie wylatuje, na sto procent, niczego nie widać. Na wypadek, gdyby tamte budki telefoniczne były jakieś inne od pozostałych, jakieś, jakieś, nie wiem, zbagowane albo ogólnie, no że na nich by to nie działało, to zobaczymy sobie inne budki telefoniczne. No już widzimy, że samochodem to, to, to w ogóle nie ma sensu, nie? Jak uderzamy sobie w taką budkę samochodem, to z tej budki to w ogóle nic nie wylatuje. W takim razie zobaczmy jakąś porządniejszą artylerię jeszcze, minigun. A jak minigunem walimy, to wylatują tylko i wyłącznie iskry, proszę bardzo. No i na końcu jeszcze szybko, e, szybka próba z granatem. Także jeden, może jeszcze jeden, może jeszcze jeden. No wylatują jakieś tam odłamki, nie? Ale to, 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 to mm, odłamki, które powstają na skutek po prostu wybuchu, prawda? Ops. Nic nie wyleciało, jeszcze raz. Nic. I jeszcze raz już taki ostatni. Oj, coś, co, coś się stało? Nie ten tego? Teraz? No i nic. Także moi drodzy, no może coś robię źle, ale ja uważam, że ten mit możemy sobie na spokojnie obalić. Wpadnijcie sobie teraz na wideo, które macie po prawej stronie na górze o agencjach rządowych. Serio, jakoś tak bardzo lubię ten film, pojawił się ostatnio i jeżeli jeszcze nie widzieliście, to naprawdę serdecznie zachęcam. Poza tym oczywiście dziękuję wszystkim patronom, dziękuję wam wszystkim za obecność, trzymajcie się i do zobaczenia, strzałeczka.